Tym razem przedstawię sposób peklowania mięsa. Wszystko jedno, czy to jest karczek, schab czy boczek. W pierwszej kolejności należy mięso obejrzeć, tak jak z boczków zdjąć całą skórę. Z schaby, jeżeli są jakieś pozostałości kości, należy to wszystko powycinać. To samo się tyczy karczku. W karczku też potrafią zostać tutaj na krawędziach pozostałości kości. Szczególną uwagę należy zwrócić na boczki. W boczkach, mimo że kupujemy bez kości, potrafią pozostawać chrzęści. Po usunięciu tego wszystkiego mięso płuczemy, troszeczkę należy je zostawić do obsączenia, a następnie wkładamy w peklówkę. Skład peklówki będzie widoczny na ekranie. Teraz mięso należy zalać wcześniej przygotowaną peklówką, tak aby było przykryte w całości. Ewentualne jakieś bańki powietrza, pozostałości trzeba powypuszczać. Tak przygotowane mięso wstawiamy w chłodne miejsce w temperaturę około 6-7 stopni. Ja to trzymam w lodówce. Mięso w peklówce należy raz na dobę przełożyć. Mięso wyjmujemy i układamy w kolejności warstw, jakie były w naczyniu. Najpierw warstwa wierzchnia, środkowa, a na końcu spodnia. Mięso w naczyniu układamy w odwrotnej kolejności, czyli to, co było na wierzchu, należy ułożyć na spodzie naczynia, a denną warstwę na wierzchu. Należy również pamiętać o obracaniu mięsa podczas układania w naczyniu. Mięso obracamy względem własnej osi.
Czynność tą należy powtarzać przez cały czas peklowania mięsa. Spotykamy się po upływie 21 dni peklowania mięsa. Teraz po wyjęciu z peklówki należy je opłukać pod bieżącą wodą i odstawić do obeschnięcia. Ja zwykle pozostawiam mięso na 2 do 4 godzin w chłodzie o temperaturze u mnie 16 stopni. Po tym czasie, w moim przypadku, przez boczki przeciągam sznurek. Robię to przy pomocy igły tapicerskiej. Natomiast takie mięso jak baleron nabijam w siatkę wędliniarską. Robię to, jak widać, przy pomocy odcinka rury z PCV o średnicy 100 mm. Ponieważ mam dość dużą wędzarkę, aby nie tracić na próżno drewna, robię kilka gatunków wyrobów jednocześnie. W tym przypadku oprócz mięsa do wędzenia zrobiłem również kiełbasę. Kiełbasę białą, żywiecką i myśliwską. O wyrobie tych kiełbas poświęcony będzie następny odcinek. I wszystko razem uwędziłem, oczywiście różnicując czasy trzymania w wędzarce i w poszczególnych temperaturach. Tak przygotowane mięso odwieszam na około 10 do 12 godzin w chłodne i przewiewne miejsce w celu obeschnięcia i ocieknięcia z resztek peklówki. Po tym czasie rozpalam ogień w wędzarce i doprowadzam ją do temperatury 50 stopni Celsjusza. Teraz wkładam moje mięso i wędzę przez około 3 godziny. Po tym czasie mięso można wyjąć i przenieść do wystudzenia. Ja boczki jeszcze dodatkowo piekę w temperaturze 80 stopni przez 90 do 150 minut w zależności od wagi kawałków mięsa.